Nie, dla mnie to jest za mocne, to jest mocniejsze niż ten wąż.
Dzisiaj robiłaś najlepszą wersję siebie, czyli płakałaś, byłaś przerażona.
Witam na kanale, ja jestem Dramcia, a dzisiaj oglądamy kolejny odcinek serii Twoje 5 minut. Dzisiejszy odcinek ma tytuł Testujemy najgorsze lęki na świecie, więc myślę, że kontynuujemy przygodę z zeszłego odcinka. Myślę, że będzie jeszcze gorzej. To znaczy, mam nadzieję, że nie, ale mam złe przeczucia. Dobra, obejrzyjmy to.
W dzisiejszym dniu chciałbym, żebyście mieli po raz kolejny okazję zrobić to, co wczoraj.
Czyli to, czego nie chcecie robić, super.
Podziałać samemu w pojedynkę. Wczoraj to nie wyszło wam za bardzo i po prostu...
I po prostu jesteśmy niezadowoleni z was. Postarajcie się bardziej, leszcze.
Kamil Budda La Budda, 23-letni influencer, przedsiębiorca i pasjonat samochodów.
Dobra, dzisiejszym gościem odcinka jest Budda.
Ej, wbijam na sprawę trawą, jebie na całą salę.
Słyszałam o nim, ale totalnie też go nie śledzę. Niemniej na pewno nie można mu odjąć tego, że jest dużym twórcą. I mam nadzieję, że pomoże uczestnikom i to będzie fajny odcinek, serio. Mam taką nadzieję, że będziemy mieli przyjemność z oglądania, że może się czegoś nauczymy. Zauważyłam też, że sporo osób zwraca uwagę na to, że wszystko dzieje się ciągle na tej hali. I z tego co wiem, to w pierwszej edycji było zupełnie inaczej. No, nie oglądałam jej, więc nie mam porównania. Ale jednocześnie, jeżeli rzeczywiście moglibyśmy lepiej poznać tych uczestników w takim normalnym środowisku, to jestem ich bardzo ciekawa i myślę, że rzeczywiście mogliby już sobie pójść z tej hali.
Przyjęliśmy taki case, że ja wybiorę jedną osobę, która dzisiaj wygra. Za moment tutaj przywieziemy dwa samochody, przywieziemy Lambo i przywieziemy Nuka. I ja wybiorę jedną osobę, która się ze mną przejedzie Lambo lub Nukiem. Sama sobie ta osoba wybierze.
Powiem wam tak, jeżeli się jaracie motoryzacją, no to myślę, że super nagroda. Ja na przykład mam wyrąbane. Ja bym się przejechała na przykład syrenką, to by było dla mnie zajebiste. Nigdy nie jechałam syrenką, chyba że byłam tak mała i o tym nie pamiętam, ale wątpię. Co mnie jakieś tam Lamborghini obchodzi?
No i bardzo ważne, nie kłamać, bo to nigdy wam się nie uda.
Tak. I to jest, powiem wam, bardzo duża strata, bo wielu twórców istnieje do pierwszego kłamstwa. Więc musicie na to bardzo uważać. Czasem lepiej jest pokazać się z tej gorszej strony, ale nie koloryzować, nie kłamać.
Bardzo ciekawy temat i zastanawiam się, jak to się ma do tych różnych kłamstw, za które potem ludzie przepraszają. Najprostszy przykład Fagata. Dalej jest w internecie, jest mega popularna i oczywiście cały czas dostaje mnóstwo negatywnych komentarzy, ale jak widać sporo osób i tak jej to wybaczyło. Ja też niejednokrotnie mówiłam, że wszyscy jesteśmy hipokrytami, a z drugiej strony są w internecie osoby, które nawet mają kryzys wizerunkowy i tak potrafią z niego wyjść.
I temat, którego jeszcze nigdzie nie poruszałem. I moment, w którym co tydzień od lat moi widzowie dostają o 14:00 film i to się nie zmienia w żaden sposób. I co tydzień nikt mnie nie zastąpi. Staje się takim czymś, co mocno wjeżdża na banie. I tu jest bardzo duży plus działania w grupie, że zawsze jak masz ten Czas taki gorszy, to na parę tygodni możesz się odsunąć na tyle na boczny plan, że ktoś jest cię w stanie zastąpić.
To też jest mega ciekawy temat, bo rzeczywiście działając solowo, no jest zupełnie inaczej. Tak jakby na przykład wy przyszliście obejrzeć mnie, bądź obejrzeć Friza i mnie, którego ogląda. Ale niestety nie mam siostry bliźniaczki Kamili, która by mnie zastąpiła. Mam tylko siostrę bliźniaczkę Gramcie na kanale Gramcia. Zapraszam. Tak, zmieniłam nazwę, wy przegłosowaliście, mi się bardzo podobała zresztą. Także pod tym względem działanie w grupie to jest ogromny plus, bo każdy z nas ma ten gorszy czas, albo na przykład zwyczajnie choruje.
No ale Budda zaskoczył mnie strasznie, jest naprawdę bardzo inteligentną osobą i naprawdę ma dużo, dużo wartości do przekazania, od których można się wiele nauczyć.
No, dokładnie tak, Radek. Nie, żartuję, Radek nic nie powiedział. Po prostu stał.
Co byś doradził sobie, gdybyś był na naszym miejscu?
Dobra, kochani, możecie odhaczyć bingo. Bez kitu widziałam bingo właśnie z twoje 5 minut. I to jest właśnie jeden z punktów.
Powiedział, że mimo, że stworzycie grupę, to najważniejsze dla każdej jednostki z was jest dbanie o swój własny wizerunek i budowanie swojego własnego wizerunku.
No, bo grupa zawsze może się rozpaść.
Taka walka ze słabościami dzisiaj będzie weryfikowana u was. Na castingu pytaliśmy was o kilka rzeczy.
Ja to czytam i już wiem.
Słuchajcie, no dzisiaj będziemy walczyć z fobiami, nie? Po prostu.
Pamiętacie, jak mówiłam w ostatnim odcinku to? W ogóle na przykład w You Can Dance i w wielu innych programach wpisujecie rzeczy, których się boicie, które was przerażają. No oni tutaj nie zdążyliby raczej wypełnić ankiet. Oni naprawdę to zrobili.
Bardzo mnie stresuje woda, nie byłam w zbiorniku wodnym od bardzo dawna.
Jeżeli uda mi się to zrobić, to chcę pokazać ludziom, że można i że się da.
No nie wiem, wydaje mi się, że po prostu też chcesz zrobić zadanie, bo jesteś w programie i zmuszają cię poniekąd do tego.
Przenieśliśmy się do pierwszego zadania, które wykonywał Kacper.
Ja generalnie idę na pierwszy ogień i dostałem od chłopaków zadanie, żeby pobaraszkować sobie z takim krucybombiarzem którymś.
Pobaraszkować co? Nawet miło to nazwał. Jeżeli to są pająki, to ja mu współczuję.
Ja wiem, że ludzie to robią i że nic im się nie dzieje, nie? Ale moje ciało mówi nie, bo...
Ładny.
Ja pierdzielę. Ej, pierwszy raz mam stres w tym programie, naprawdę, tak realnie. No ej, jo!
Ja bym się bała, że on zaraz zejdzie z tego stołu i skoczy na mnie. Nie wiem, czy mam arachnofobię, prawdopodobnie. Nie wszystkich pająków się boję. Ale takiego pająka to ja nie chcę brać na łapę. Ja się mogę zmierzyć z moją fobią na przykład oglądając ten film o tym pająku. Wiecie, ten pseudosłodki. Dla mnie on nie jest słodki.
Nie, tak.
Chłopie, to nie jest na moje nerwy, ja nienawidzę pająków.
No to nie tylko ty, Budda. Boże, to ciary mam, nie możecie robić takich rzeczy.
Może ktoś by chciał spróbować też.
Ja bym chciała.
Wika, to jest twój odcinek, zaczynasz, nie?
Normalnie mam się ochotę rozpłakać, szczerze mówiąc, jak do niego się zbliżam, jak on przyspiesza, jak sobie by stał, to spoko. A nie chciałabym mu zrobić krzywdy, bo to jednak jest zwierzę.
Jezu! Boże, ja to tylko oglądam, a denerwuję się tak, jakbym tam była. Nie no, ja się wcale nie boję, moi drodzy. Ja po prostu robię content jak friz.
Nie mam pojęcia, jakie emocje teraz są, bo ja mnie z jednej strony płaczę, z drugiej się cała trzęsę.
Jak to zrobisz, to będzie ci lepiej, będziesz się dobrze czuć.
No nie wiem, ja bym się nie czuła dobrze.
On tylko stoi.
Nie zrobię, nie zrobię.
Ej właśnie, skoro w ostatnim odcinku on mówił, że nie zawsze chodzi o zrobienie zadań, tylko o zrobienie contentu, to w sumie oni mogą odmówić, tylko w jakiś ciekawy sposób. I co, i to będzie zaliczone?
Dawaj, no, hop.
Dotknęłam! Dotknęłam!
No nie, nie zaliczył.
O nie!
Brawo. Brawo!
Ale nie mów, że nie czas, nie?
Nie, to nie jest fajne. To jest okropne i nikomu nie polecam tego robić.
Ogólnie to i tak szanuję, że to zrobiłaś, ja bym tego nie zrobiła.
To jest wąż, który jest ogólnie dosyć spoko.
Węże są zajebiste! Uwielbiam węże.
Ogólnie kiedyś ugryzł modelkę i tam z 16 czy 17 szwów wyszło, ale to była jej wina.
Myślę, że celowo ich nakręcają. Jedno to jest przekazywać wiedzę, a drugie to jeszcze tak, wiecie, podsycać, że
Oj, 16 szwów, ale wiecie, to było no.
Ale piękny!
Otworzyłem pojemnik, on się tak na mnie spojrzał i nie zabije mnie, nie?
Jezus Maria!
Ale piękny! Jezu, piękny pan wężuś! No i to jest słodziak!
Stary!
Za dużo, za mało gadasz do kamery, mordo.
Jak się czujesz?
A i ciekawe, kto mu to powiedział, że za mało gada do kamery. Ale to jest ciekawe, że nawet jemu zwracają uwagę tak backstage'owo, że musisz być bardziej do kamery w tym programie.
Ej, ej, zaciska mnie, zaciska mnie!
Zaciska?
Czekaj, no, jest git? Zaciska, zaciska, zaciska.
I co czujesz, co czujesz?
Nie mogę oddychać.
Widzieliście minę tego typa w ogóle, jaki zadowolony. Myślę, że świadomie dobrali takie węże, żeby jakkolwiek zapewnić minimalne chociaż bezpieczeństwo tym uczestnikom. Jeżeli tak nie było, to się załamie. Ale nawet ten koleś widać, że chce, żeby Radek robił więcej kontentu.
Kostek chyba był bardzo chętny.
Też mi tak wydaje, że on uwielbia węże.
Ja lubię węże, tak. Lubię, lubię.
No to masz okazję się zaprzyjaźnić.
To no nie, no chyba właśnie nie bardzo, bo to by było bez sensu, żebym wchodził jak lubię. <laughs> Właściwie.
I pamiętaj, że prowadzisz odcinek. Właśnie tak, bardzo dobrze.
Co? Dawaj, ale nie, nie, on syczy, on syczy, on syczy. Najokropniejsze uczucie w moim życiu. Ja nie, ona się strasznie patrzy.
Nie, słodko się patrzy, to jest słodki pan wężuś.
Proszę, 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 weźmie pan jej twarz na chwilę, znaczy od mojej nogi. Nie!
Nie, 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 dobra, dobra, dobra. Oj, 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 oj.
Powiem wam tak, Oliwier według mnie robi całkiem fajny content. Ciekawa była jego reakcja i w ogóle styczność z wężem, przełamanie tych swoich fobii i tak dalej. Jak tak sobie myślę o faworytach twoje 5 minut, to wydaje mi się, że Oliwier jest w topce.
Wiesz, jak z dzikim koniem, nie? Wiesz o co chodzi.
No nie wiem. A węże czują, jak ktoś się stresuje?
No pewnie.
No to zaj... Ale nie, teraz jak trochę tak siedzi, to czuję się bardziej komfortowo.
Uważam, że dzisiaj też się za bardzo jakoś dzisiaj nie pokazałem. Mało mówiłem.
Co się stało, Michał? Ja poszłam smarkać nos, a ty tutaj płaczesz? Michał, co jest?
Dzisiaj nie wiem, kto odpadnie, ale nie chcę dawać na siebie.
A Michałowi jest smutno, że się znowu nie wykazał. Może to nie jest ten czas, może to nie jest ten format, ale jak cię kręcą social media, to szukaj pomysłu na siebie i trzymam kciuki.
Wrażenie w ogóle, że to jest straszna spina. No tylko po prostu jak czegoś czasem nie czuję, to
To ciężko ci się zewnętrznić po prostu.
O, Michał, nie martw się. No na pewno jest spina, bo jest rywalizacja pomiędzy nimi i walczą o tę uwagę kamery. Jak takie hieny się rzucają, że muszą być przed kamerą, ale też nie wszyscy. I ci, co się nie rzucają, to potem nie mają za bardzo czasu antenowego i odpadają. Jeżeli cię to pocieszy, Michał, to ja bym odpadła w pierwszym, maksymalnie w drugim odcinku. Okej, mamy Maję, która powiedziała, że ma lęk przed klaustrofobią. I w ogóle wydaje mi się, że Maja ma duży potencjał.
Dawaj.
No już prawie jestem, nie? A chcesz ze mną na przykład też wejść?
Nie, nie. Powodzenia.
Ja ogólnie myślałam, że to będzie dużo mniejsze pomieszczenie, takie jak budka telefoniczna. W sumie to wygląda jak jakiś plan do teledysku. Nie no, ale serio, jeżeli ona ma klaustrofobię, to rozumiem, że dla niej to będzie naprawdę trudne wyzwanie. Niektóre lęki, które nas nie dotyczą, mogą się wydawać nam niezrozumiałe, ale no nie jesteśmy w skórze tych osób, które je mają. Widzieliście moją reakcję na pająka i widzieliście moją reakcję na węża.
Dla mnie to jest koszmar. Powoli czuję, jak mi się kręci w głowie.
Zastanawiam się, na ile ją tam zamknęli, bo jak rozumiem, tam nie ma kamerzysty w środku i ona po prostu mówi do jakiejś kamery, która jest zainstalowana. W ogóle mam nadzieję, że w trakcie zadań żaden z uczestników nie będzie miał na przykład ataku paniki.
Ja dzisiaj miałam zadanie wejść do zbiornika pełnego wody w kajdankach i na samym dnie były zatopione klucze, które ja miałam wydostać, zanim klapa do końca się zamknie i odetnie mi tlen.
No to zobaczymy, jak jej pójdzie i myślę, że to jest przerażające, nawet jeżeli się nie ma lęku przed wodą. Bez kitu, ja na przykład się jakoś nie boję wody, a i tak bym się bała tego zadania.
Nie no, nie wiem, może ja po prostu powinnam czymś się zająć innym, udawać, że to wcale nie jest tak strasznie.
Nie, dla mnie to jest za mocne, to jest mocniejsze niż ten wąż.
Zastanawiam się, który odcinek jest gorszy, tamten czy ten. Mimo wszystko wydaje mi się, że ten, ale przynajmniej Friz nie będzie narzekał, że nie robią contentu.
Ale zimno.
I jeszcze zimną wodę im dali? Oni chcą, żeby się pochorowali?
Pola, zaczynamy? Ale możesz wyjść jak chcesz.
Mogę już?
Dobra, czas start.
Dobra. Do góry.
Ale spróbowałeś, brawo dla ciebie, Pola, brawo.
Wiem, że dla was to wydaje się bardzo krótko. Wody też nie jest jakoś bardzo dużo, ale pamiętajcie, że to jest zupełnie inna bajka, kiedy my to oglądamy pod kocykiem albo w fotelach, a ktoś naprawdę ma ogromny lęk i dla niego to jest w ogóle maksimum możliwości.
To było bardzo trudne. Bałam się, że po prostu się uduszę pod spodem, bo nie mogłam wstrzymać powietrza.
Ogólnie to i tak co odcinek bardzo dużo czasu poświęcają Poli, także nawet jeżeli nie zrobiła tego zadania tak, jak ktoś by oczekiwał, to jest pewniakiem, że przejdzie dalej. Bardzo dużo też przebitek jest z Mają. Zaskakująco dużo.
Wyobraź sobie, że tam stoisz i po prostu coś na ciebie spada.
Kasia to chyba tam w tle miała moment NPC-ta. Bez kitu, ej Kasia.
Wydaje nam się, że jesteś troszkę za bardzo przerażona. Także może cię ktoś uratować.
Myślę, że Dominik.
Że sobie bardziej poradzi Dominik, tak?
Tak.
To Łukasz, idziesz.
Mały plot twist, Karolina jednak nie robi swojego zadania. Jest zbyt wystraszona po prostu.
Nie kumam, dlaczego Karolinie odpuścili to zadanie, a Polinie. Uważam, że to nie jest uczciwe. Powiem wam, że jak to oglądam, a ten ziomek nie boi się wody, to i tak to wygląda niebezpiecznie.
Czemu on nie otwiera tych kajdanek?
No właśnie, dlaczego on nie otwiera w takim razie kajdanek? Nie wiem, być może spanikował i nie pomyślał o tym. Ale no presja czasu, uciekające powietrze, woda. Ja bym też się obstrała.
Próbuj, próbuj, stary, próbuj!
Jezu, jak on panikuje, ja mu się nie dziwię. Chyba pożałował, że wziął za Karolinę to zadanie. Ale to nie jest Mateusz, to jest Łukasz. <laughs> Czy wujek Łuki zapomniał imiona? No w sumie jest ich tam tyle, że bez różnicy. Dobra, Łukaszowi się udało. To nie jest Mateusz jak coś.
Julita posiada lęk przed lataniem. Jurorzy postanowili również go sprawdzić.
Powiem wam, że troszkę jej zazdroszczę, bo nigdy nie leciałam helikopterem.
Gotowi?
Gotowi.
W ogóle na przykład z lataniem samolotów to nie mam czegoś takiego, że się boję, że się rozbijemy, bo jak na przykład już wsiadam, to sobie myślę, no już jestem w powietrzu, więc najwyżej umrę. Co to zmieni, że będę panikować? No nie wyskoczę z tego samolotu, prawda?
O Boże! O Boże!
Nie, to było piękne i niepiękne jednocześnie, naprawdę.
Powiem wam tak, no fajnie, że sobie poleciała. Nie wiem, czy zrobiła wystarczający content dla Friza.
To jest specjalny materiał dla Karola teraz.
O, widzicie, chyba mnie usłyszała.
Dla Karola teraz specjalnie robimy mu miniaturkę, jakby chciał wykorzystać jedną z trzech.
O kurwa, no tego się nie spodziewałam, ale przynajmniej Julita myśli o kontencie. Dobra, dobra, cofam to, co powiedziałam wcześniej. Friz będzie zadowolony.
Jeszcze miniaturki zrobiliśmy przed helikopterem.
I widzicie, dostanie za to na panelu dodatkowe gwiazdeczki.
Moim lękiem są stworzenia żyjące w wodzie.
Co to może być?
Syreny. H2O, zamieńcie mnie w syrenę, proszę.
Pomóżcie mi, żeby być syreną. Do redakcji to jest. Ja już nawet tak chcę, że nie wiem co. Bym oddała cały dom.
Że tu jestem, naprawdę.
Ja mam znowu przypał, bo znowu się nie ugryzłam w język. Powiedziałam, że są ryby dla tej Kasi.
Znowu sprzedałaś coś?
No.
Tobie nic nie można mówić, to ty wszystko sprzedajesz.
Ale to było nieświadomie.
Ej, przepraszam bardzo, Michalina powiedziała Kasi, co będzie miała, a kiedy Oliwier powiedział w pierwszym odcinku, na kogo zagłosował, to wujek Łuki chciał go wypierdolić.
Ja jestem za Kasią. Przepraszam, Natalia.
Ale oni nie wiedzą, o co chodzi w ogóle.
Każdemu mówiliśmy, że macie nie rozmawiać z nimi o tym, co się stało.
Oddaj identyfikator.
Minęła godzina.
Maja była tam przez godzinę? Wow. Możecie się śmiać, ale jeżeli ona ma klaustrofobię, to naprawdę jest zacny wynik.
Wiem, że ona się mega boi ryb.
Może byłabyś dla niej wsparciem, gdybyś poszła z nią.
Dobra, wejdę z nią. Wejdziesz z nią? Tak, wejdę.
Ta Karolina się boi wody, nie zrobiła swojego zadania, a teraz wchodzi do tego zbiornika. Coś tutaj mi śmierdzi.
Znam tylko dlatego, żeby ona czuła się lepiej i nie czuła się tam samotna, bo ja też dawaj.
Jakoś teraz się nie boi tej wody, jak tam wchodzi.
No ja dotknęłam. Dotknęłam stopą. Chodź.
Podejmij decyzję, czy wchodzisz, czy wychodzisz.
No ja wejdę, tylko ja czasu potrzebuję.
No to wchodź.
Nie ma czasu, trzeba robić content. A Karolina czuje się całkiem spoko już w tej wodzie. No cóż.
Także jest teraz moja kolej. Jestem strasznie zestresowany, bo brzydzę się takiego robactwa i go nienawidzę. Nie, to jest przesada moim zdaniem.
No dokładnie. Czekajcie, czekajcie, ja chciałam zażartować, ale czy oni mu... Nie. Czy oni otoczą jego twarz robakami?
Stresuję się strasznie. Dobra, to ja już się nie odzywam.
No dasz radę, dasz radę.
Ja pierdolę! Ja się nie boję robaków, ale to jest przesada. Zgadzam się jednak, zgadzam się. To nie jest normalne. Dzwonię na policję. Halo policja, słuchajcie.
Friz nie jest normalny.
Won! Chodzą po mnie, nie. Mam go na szyi, nie.
Aż mnie zdrygnęło to. To nie było fajne.
Okej, słuchajcie, dzisiaj przełamujemy swoje lęki, dlatego też ja dostałem lód. To nie jest moim do końca lekiem, no ale będę tu chciał wytrzymać jak najdłużej.
Co? On się nawet tego nie boi. Będzie leżał w wannie z lodem? To już nawet Wersow to kiedyś zrobiła w filmie Rzeczy, których nienawidzę robić.
Wejdę, tylko że tego nienawidzę, do wody zimnej z lodem.
To był genialny odcinek. Wersow nawet musiała stać w kolejce z takimi normalnymi ludźmi jak my. Najgorzej.
O ja pier... Ej, to jest... Od razu jest... Oddech przyspiesza.
Oni to zrobili poprawnie, żeby od razu tak wskoczyć. Nie będzie żadnego szoku termicznego ani nic. Ja się na tym nie znam, ale jeżeli morsujecie, to dajcie znać w komentarzu, czy on to zrobił dobrze.
Powiedziałem, że spróbuję pół godziny to zrobić.
Pół godziny, typie! 5 minut max! A jak nigdy takiej rzeczy nie robiłeś, to jeszcze krócej.
Nie będzie pół godziny, nie będzie na bank pół godziny, naprawdę nie będzie pół godziny. Ale już się uspokajam, nawet czuję takie szczypanie mega. Od lodu ten lód się tak w ogóle trochę przykleja mi.
W ogóle Dominik cały czas próbuje robić content, widać, że mu bardzo zależy na tym programie. W końcu to jest program, który zmieni jego życie. Nie no, może zmieni, nie neguję tego. W każdym razie i tak jestem pod wrażeniem, że siedzi tam już ponad 5 minut i nieironicznie się po prostu o niego martwię.
Wychodzę. 2, 1, przebity 13, ale już wychodzę.
Dobra, Dominik dotrwał do 13 sekundy. Sekundy! <laughs> To ja bym dotrwała do 13 sekundy, on był do 13 minuty. W każdym razie i tak szapoba.
Nie czuję w ogóle palców do stóp, chyba nimi ruszam. Dobra, ruszam.
Brawo!
Kochani, jak widzieliście, przełamaliśmy już trochę swoich lęków. Teraz z chłopakami spróbujemy paru obrzydliwych rzeczy.
Okej, oni teraz będą jedli robaki, a potem żygali. Przejdźmy do następnego zadania.
Jury wybrało osoby bojące się ciemności do wyzwania poza halą nagrań.
Dostaliśmy właśnie zadanie specjalne.
O, Julita jeszcze. Dlaczego? Dlaczego ona dostała dwa zadania? Chociaż niektórzy tam się zgłosili do tego jedzenia robaków. Ona tak delikatnie, ale jednak bardzo stara się o to, żeby było jej więcej w kamerze. Pewnie też sobie myśli, że jak dostała ten diamentowy bilet, to musi się bardziej starać.
No. W środku będzie całkowicie ciemno, więc... No nie! Nie, ja się boję. Nie, Boże, nie,
Co to było?
Pamiętaj, że to są tylko aktorzy. Nie stanie ci tu krzywda, nie?
Okej, czyli tylko Michalina się boi ciemności, Julita się jej nie boi. Po prostu chciała pójść z koleżanką, żeby też było jej więcej w kamerze. Rozumiemy to.
Ja chcę wyjść już stąd, teraz.
Nie dasz rady przełamać.
Przepraszam cię, bo wiem, że chcesz laska.
Dobrze, nic się nie dzieje.
No niestety Michalina też dzisiaj będzie raczej zagrożona.
Jurorzy musieli obejrzeć materiał z Domu Strachu i Śmigłowca, by móc ocenić uczestników.
Dobra, nie, ja nie. Dobra, na serio nie.
Nie dasz rady?
Nie.
One jeszcze nie wyszły.
Ja chcę wyjść stąd! Stop,
Tak, ta jest Julita, a ta Michalina, ona się poddała, nic nie zrobiła. Zobaczymy Maję.
Siedzą na tym zapleczu i tak oglądają. Tato tak średnio robi ten content. Zobaczmy Maję.
Minę ma jakby grała, nie?
Pół na pół. Ona ma tak, że rzeczywiście nie czuje się komfortowo, ale wyolbrzymia swoją reakcję.
Ale nie aż tak.
Ja na przykład skipowałam trochę treści Mai, bo strasznie dużo jej pokazywali, więc zgaduję, że po prostu powie jej to samo na panelu, że jego zdaniem trochę gra pod kamerę. No cóż, no ona sama wie, jak było naprawdę.
Wczoraj ludzie, jak pytaliśmy ludzi, kto według ciebie cię nie lubi, to większość podało ją. A ona nie powiedziała, że ich nie lubi. Rozumiesz, ma vibe taki, że ludzie wokół niej odbierają, że ona ich nie lubi.
Tak to mogą odbierać.
Okej, czyli ma taki trochę bitch face. No cóż, no każdy zna kogoś takiego, ale jeżeli chodzi o takie budowanie ekipy, to raczej taki wizerunek nie jest pożądany. Dobra, czas na wyniki, kto tam wygrał w tej konkurencji i przejedzie się tym niesamowitym autem, który nie jest syrenką.
Lepiej radzili sobie panowie, więc przepraszam, miłe panie.
Wydaje mi się, że może wygrać Oliwier.
Na pierwszym miejscu chciałem dać, słuchajcie, Oliwiera.
Ja tam powinnam z nimi być. Dobrze typuję póki co. A kim są ci ludzie na górze? Co to są za łebki?
Natomiast później przyszedł gość, który uważam, że zasługuje na możliwość wyboru.
To może Dominik?
Moim zdaniem najlepiej poradził sobie z tym Dominik.
Widzicie? No mówię, powinnam tam stanąć. Zgolę włosy i pomyślę, że jestem Buddą.
No i kolejną osobą, którą mam wybrać, widzowie, chciałbym, żeby to był Łukasz. Mega fajnie się też pokazał, zastąpił tutaj Karolinę.
A i mega spoko ze strony Dominika, zwłaszcza że Łukasz raczej no nie jest faworytem nikogo z nas. Także tutaj panowie wsiadają, robią brum, brrr, uuu. Takie właśnie odgłosy robią. Ja na przykład się nie jaram driftowaniem, bo myślę, że bym skończyła tak jak panowie po robakach.
Dobra panowie, więc pogadajmy troszkę o naszych uczestnikach.
No.
Dobra, czas na panel, na obrażanie, to znaczy wybieranie najlepszych i najsłabszych.
Kasia, chodź do nas.
Zdecydowanie zbyt duże przeciąganie kontentu. Ile można przeżywać do wejścia do wody z rybami po to, aby na koniec do niej nie wejść.
Dokładnie, Kasia. Jezu, pierdolili ją za to, że się po prostu bała.
To dawaj z Julitą od razu, wiesz? Oglądamy ten materiał, wujas mówi, dobra, dawaj kawałek dalej, patrzymy, jest Julita. Dawaj kawałek dalej, patrzymy, o, Julita coś tam robi.
Ogólnie to Julita dostanie pochwały, a Michalina nie dostanie pochwał. Kto by się spodziewał? Na pewno nie ja.
Gadanie w kółko o tym, że ty się tego boisz, jest nieinteresujące po pierwszej minucie.
Też przykro, że nie spróbowałam, ale naprawdę się tak bałam.
Ocenialiśmy, jak prowadzisz odcinek. Nie został nagrany content przed i po.
Ten Budda wpierdalający pączka, zajebiste.
Że to też moja wina, że po prostu...
Nie, jest twoja, weź.
Nie, to nie w ogóle.
Julita, nie twoja wina, ty jesteś idealna.
Ty już przeszłaś dalej, ty dostajesz, wiesz co? Proszę, to jest krystalicznie, krystalicznie biała woda. Pobłogosław tę wodę, Julita.
Dlatego obie jesteście zagrożone.
It's a prank, bro.
Nie, bo jej nie możemy wyrzucić, wiesz? To ten.
Także niezły prank, niezły prank.
No, Michalina, jesteś zagrożona.
Dobrze.
Pa, Michalina, do zobaczenia nigdy.
Karolina, dzisiaj robiłaś najlepszą wersję siebie, czyli płakałaś, byłaś przerażona.
Nie wierzę! Nie wierzę! Byłaś najlepszą wersją siebie. Ryczałaś, krzyczałaś.
Cały czas na tym można było budować content. Mi się to nigdy nie znudzi.
Dzięki.
A ja się z tym nie zgadzam, bo na początku rzeczywiście bała się tej wody, kiedy była ta konkurencja z kajdankami, ale potem normalnie do niej weszła, kiedy były ryby. I ja zaczęłam wątpić, czy rzeczywiście była wcześniej autentyczna.
Ty czujesz, że na przykład się rozwijasz i w ogóle? Tak szczerze. Może dlatego tak jest.
Oj, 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 to chyba znak.
I co, Olek?
No, moim zdaniem wypadłem dobrze, no nie byłem obrażony przez cały dzień, było mi trochę przykro, ale jakby nie byłem obrażony, bo przecież
obrażony byłeś.
A czemu a czemu ci było przykro?
może nie na nas, ale
Bo uważam, że nie zasługiwałem na to, co wujas powiedział.
Co wujas powiedziałeś?
Że moja reakcja była udawana.
Twoja reakcja generalnie wyglądała tak, słuchaj, ja mam nawet to zapisane, Olek. Same przekleństwa w trakcie, przed i po.
Okej, w ogóle Olek dostał tutaj zjebę, że udawane reakcje. Powiedział Friz, który w poprzednim odcinku był bardzo autentyczny.
Ty, dobra. Ej, stąd to wygląda o wiele gorzej, nie? Jestem gotowy. No nie wiem, czy jestem gotowy, nie, bo ja czekaj, czekaj, czekaj.
Może to były udawane reakcje. Ja na przykład się serio bałam z nim. Także jako widz przynajmniej podczas jego zadania odczuwałam jakieś emocje.
Myślę, że mogę tu też zdradzić, że akurat Kamil ciebie wytypował jako najsłabszą osobę. W ogóle ze wszystkich dzisiaj, więc...
Bo ja cały czas miałem ten feeling, że jesteś obrażony, nie? Że kurde, czemu robimy takie głupie rzeczy? Ja to bym chciał być gwiazdą, a nie tarzać się z karaluchami. Ale...
Tak odbierze to widz.
Olek też ma pewną specyficzną manierę, także jest raczej typem, który polaryzuje. Albo się go bardzo lubi, albo kompletnie nie.
Nie jesteśmy w stanie tego poprawić montażem i tak dalej. Znaczy jesteśmy, jak cię wytniemy.
Kurwa. Ostre słowa wujka Łukiego uczestniku.
Że byś sobie to przemyślał, a na dzień dzisiejszy jesteś zagrożony, nie dość, że obrażony.
Okej.
No dobra, Olek się troszkę obraził, tutaj rzeczywiście to widać, ale jeżeli jest autorefleksyjny, to myślę, że się prześpi z tym i wróci z lepszą energią. Przynajmniej tego mu życzę.
Czego tak naprawdę się bałaś?
Najbardziej tego, że jestem zamknięta i nie mogę wyjść.
Moje spostrzeżenie było takie, że po pół godziny nie byłaś przestraszona.
Mhm. Mówię, była to sinusoida, bo w momencie, kiedy robiłam różne rzeczy, śpiewałam, nie wiem, tak jakby odciągałam swoje myśli od tego, że jestem zamknięta.
Okej, mają bardzo mieszane uczucia z Mają. Nie jestem pewna, czy oni po prostu oczekują, żeby się ciągle bała, bo tak jak powiedziała, po prostu próbowała sobie zająć myśli czymś innym. Pewnie zrobiłabym na jej miejscu to samo, skoro miałabym tam tak długo siedzieć. Czy było to autentyczne, czy nie? No to tak jak mówię, najlepiej wie sama Maja.
Zrobiłaś coś, co do tej pory Ja widziałem tylko raz w programie Twoje 5 minut, czyli zrobiłaś content, mimo tego, że nie wykonałaś zadania. Gratulacje.
Widać był ogromny lęk, ja uwierzyłam przynajmniej w jej emocje. Jeżeli fejkowała, to bardzo dobrze jej to wyszło.
Ale ty dzisiaj byłaś ludzka, taka miła, taka fajna, a przerywasz gościowi. Znaczy.
A pamiętacie, też zwróciłam ostatnio na to uwagę, jak przerwała Frizowi, także rzeczywiście warto nad tym popracować.
Także jesteś bezpieczna dzisiaj, Pola.
Super, dzięki bardzo.
Dzięki.
A powiedz tak ładnie, dzięki bardzo, a nie dzięki bardzo.
Dzięki bardzo.
No i
Widzisz? On nic nie wie.
A co jest?
A przecież miło powiedziałam.
Nie, powiedziałaś dzięki bardzo, weźcie.
Cóż mogę powiedzieć? Rzeczywiście jej ton głosu był taki...
O Boże.
Jednocześnie to drugie dzięki bardzo było jeszcze gorsze i ja już wolę, żeby ona była obrażona, niż żeby ona sztucznie była miła. Dobra, przejdźmy do zagrożonych i kto odpadnie.
Dawaj, Michał.
Dobra, mamy tylko trójkę zagrożoną, to strasznie mało. Jest Michał, jest Michalina, jest Olek. Z tej trójki, jeżeli odpadnie tylko jedna osoba, to wydaje mi się, że Michalina.
Jak nas przekonasz?
Michał miał bardzo emocjonujący moment na panelu. Popłakał się i widać, że jest bardzo zagubiony. Troszkę mnie rozczulił tym wszystkim, ale jednocześnie... O, widzę, że teraz jest ich więcej. Dobra, jest jeszcze Radek, jest jeszcze Kasia. Radka to już dawno myślałam, że wywalą.
Nie wyrzucajcie go! Powiedz to!
No nie wyrzucajcie! Z czwartego odcinka Twoje 5 minut odpada Radek. To nie jest zaskoczenie. Tak. I Michał.
No dobra, odpadli. Trudno. Życzę wam wszystkiego dobrego, działajcie dalej. To jest tylko program. I tutaj się kończy też odcinek. Dziękuję wam za obejrzenie. Mam nadzieję, że był dla was ciekawy. Dla mnie w sumie był. Mam nadzieję, że następne odcinki w ogóle już nie będą na tej hali i poznamy ich w takich bardziej prywatnych okolicznościach. Zobaczymy. Dziękuję moim wspierającym za wsparcie mojego kanału. Zapraszam na wszystkie moje social media. Ściskam cieplutko. Bez odbioru.